Po pierwsze chciałem zauważyć, że i żebyśmy wszyscy mieli tego świadomość, że nie jesteśmy stronami konfliktu. I tak się nie czujmy, ani państwo, ani my się tak nie czujemy. Że po prostu to jest nasze miasto, prawda? Przyszliśmy tutaj porozmawiać o jego przyszłości. Zakładam panów dobrą wolę również, że działają w dobrym kierunku dla naszego dobra, a my temu przyklaskujemy lub że pewne rzeczy, co zrozumiałe, mogą się nam nie podobać lub być sprzeczne z naszymi interesami. Pierwsza rzecz, którą chciałem poruszyć, to jest najważniejsza. Kraków ostatnio, normy smogu w Krakowie ostatnio przekraczają 800%. Naturalnym kanałem, który czyści powietrze w Krakowie, usuwa smog, jest Dolina Wisły. Druga rzecz, jest to najpiękniejsze miejsce w Dolinie Wisły, to jest Zakole. Natomiast tutaj sprawa smogu wygląda tak, że z chwilą, kiedy ja to powiedziałem teraz, to stwarza pewne obowiązki dla wszystkich. Albowiem kto, powiedzmy, przysparza jeszcze ilości smogu albo utrudnia jego usuwanie poprzez na przykład zabudowę Doliny Wisły, działa na niekorzyść zdrowia mieszkańców. I to zarówno projektantów, jak i mieszkańców, prawda? Bo to jest nasze miasto i mieszkamy tu razem. W związku z tym jest to już sprawa karna. Ponieważ wiemy o tym, że dzieje się coś źle i nie zapobiegamy temu zło. Ewentualnie forsujemy to na siłę, używając jakichś tam kruczków. I temu się będziemy stanowczo sprzeciwiać. I powinniśmy to robić wspólnie. Jeszcze tak chciałem, no, żeby tak było. Czyli praktycznie plan zagospodarowania przestrzennego powinien traktować Wisłę nie tylko jako, no, raz jest jeszcze element estetyczny. Spójrzmy, pod Wawelem stoi manga zbudowana przez pana Wajdę, który poprze nasze postulaty. I teraz jeszcze Wawel się nie wstydzi mangi, ani manga Wawelu, prawda? Są to dwie perełki nad Wisłą. Najpiękniejszym polskim miastem, polską rzeką najpiękniejszą. Teraz tutaj, z tego co widzę, to planuje się kolejne jakieś potworki typu Lipska.
W najpiękniejszym miejscu w zakolu Wisły. Co po pierwsze, no, nie przysporzy nam chwały na pewno, panom jako architektom również, to już potomność będzie rozliczać wszystkich. I no, po prostu lepiej coś zostawić i odłożyć na jakiś czas, niż robić pochopnie. A ponadto jest to teren zalewowy, który nie powinien być w ogóle zabudowany. To jest kolejny argument, którego tutaj należy użyć.
Czy mogę coś powiedzieć teraz?
Bardzo proszę.
Znaczy, pierwsze to na tej planszy K3 to między innymi właśnie w zakresie środowiska przyrodniczego również są strefy przewietrzania zaznaczone, to jest po pierwsze, więc można sobie tam przyglądnąć się, a po drugie w każdej jednostce, gdzie jest element przewietrzania, jest to odnotowane.
Rozmawiamy. No tak.
Jest korytarz ekologiczny, to są elementy dla zwierząt, ale jest też korytarz właśnie przewietrzania miasta. W związku z tym w tej jednostce jest na pewno jakiś fragment, który służy przewietrzaniu miasta. I to jest też w studium zaznaczone, jeżeli Pan mówi o tym problemie.
No
Natomiast jeszcze wracając do ogrodów działkowych, ja chciałem powiedzieć, że ja tym tematem się interesuję od samego początku, między innymi w tamtej kadencji byłem w zespole do spraw ogrodów działkowych, gdzie próbowano również powoli kasować te ogrody działkowe.
mhm.
No i ja oczywiście z tym stanowiskiem prezydenta się nie zgadzam, które zostało wypracowane niby, zresztą ogrody działkowe tego nie uznały, że jeżeli jest stuprocentowa własność miasta, Skarbu Państwa, to jest bezwzględnie szanowane i jest to zapisywane jako ZD, czyli ogrody działkowe.
No właśnie.
Natomiast jeżeli są jakieś wątpliwości, roszczenia teoretyczne nawet, to wtedy jest to zieleń urządzona i wtedy może powstać coś z zielenią związane.
No i jest urządzona.
No, ale ja tylko mówię o zapisach, bo
Tak.
Mhm.
ZD to jest zapis jednoznaczny. ZU to już tak. I jeszcze kończąc, no dlatego tak, moje podejście jest takie, że właśnie ogrody działkowe to jest taka zieleń urządzona, która nie kosztuje miasto nic.
No dokładnie.
Po prostu sama się utrzymuje, bo jak Państwo wiedzą, są parki w
Tak.
No sama nie, bo to bylibyśmy
Krakowie. No ja
No,
szczęśliwi, prawda?
mówię w cudzysłowie miasto nie ponosi kosztów utrzymania, natomiast wszystkie parki niestety miasto płaci, żeby utrzymać to wszystko.
no, tak. Utrzymania. Utrzymać, dokładnie.
To kosztuje i w związku z tym wydaje mi się, że ile w miarę możliwości ogrody działkowe należy utrzymać, co najwyżej oczywiście jest taka druga strona medalu, żeby te ogrody działkowe były dostępne dla mieszkańców, w szczególności okolicznych, ale w ogóle Krakowa. To jest jedna sprawa, a druga, żeby u Państwa była, poza oczywiście tym, że my piszemy w planach miejscowych, Żeby jakoś zachować estetykę, czyli zabronić używania pewnych materiałów, ale żeby te altanki były estetyczne, a nie raziły i...
Dokładnie. No właśnie.
Bo to jest też ważny element. No, żeby się ogrody broniły, że są ładne, dostępne dla mieszkańców i nic nie kosztują.
Zdjęcia może.